Słuchajcie, mamy tutaj troszkę rozwielitek. Patrzcie, nie wiem, czy to będzie widać. Widzicie, jak się buntują, jak się kręcą. I troszkę jakichś roślinek, takiej rzęsy czy czegoś. I siup. Kurczę, jeszcze tu są. Ale to jest jeszcze nic. Patrzcie, kurczę, tu. Widzicie, co tu się dzieje? Jak rzucają się. Jakie żywe. I te wpuścimy. Tu myślę, że się wpuści. Sekundo momento. Ty, Sebastian, odkręciłbyś mi ten słoik. O Jezu. Weź go odkręć. Teraz tak. Tutaj troszkę roślinek. Ale patrzcie, bo tutaj też jest woda. O. Okej. No i reszta. Reszta już tutaj, jakby tam, jakby coś jeszcze w słoiku zostało. O, kurczę, zimna ta woda tu w oczku, świeżo nalana wczoraj. No i kurczę, tyle. Ale będzie dzicz. Ale będą rosły. Gdzie one tam są? Pływają już, tu coś widać i już ich nie zobaczymy prędko. Dopiero się namnoży ich dużo. To wtedy... Nie, widać je, patrzcie. Powinno być coś widać, jak przesuwają. Pa!
Tutaj też widać, że coś płynie.
Wow! Ale dzicz!